Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z gry Paper Please. Yy, Zaczynamy dzień czwarty. Yy, Mam... Rozbudowa przejścia granicznego wstrzymana. Czarny rynek kwitnie, rząd widzi przyczynę w pobieżnej kontroli granicznej. Super. Yy, Wracamy do nagrywania po dla mnie długiej przerwie. W ogóle do grania wracam po długiej dosyć przerwie. Yy, czy jak zrobię tak, to będzie mi lepiej? Tak, tak będzie mi lepiej. Yy, dowód osobisty. Mhm. Zgoda na wjazd. Dobra. Mhm. Dokumenty. Yy. Nie wiem, czy koniecznie to. Podstawowe zasady to będzie. Mhm. Odwiedza dwa miesiące. Yy, czy pod kontrolą? Nie, nie było żadnego skrótu klawiszowego. Yy, ważna to jest ważna. Mhm. Dobrze. Dobra. Następna osoba. Nagrywa mi się dobrze dźwięk? Nagrywa mi się dobrze dźwięk. Yy. Praca. No nie. Hmm. Hmm. Aha. Taki, taki błąd? No trochę podejrzany, no ale... Mm, nie widzę za bardzo, co by się tutaj da co zrobić. Dobra. Nagrywam dzisiaj per, per, Paper Please. Ze względu na to, że to się dosyć łatwo mi nagrywa. Gdzie wasza zgoda na wjazd? Zapomnij. Mm. Dobra. Yy. Ale dzisiaj może uda mi się nagrać Herosy, chociaż mam mało czasu trochę. Rozpoczął się rok szkolny. Dzisiaj jest trzeciego września, jak to nagrywam. Yy. Co ty powiedziałaś? Odwiedziny kilka miesięcy. Kilka to jest dwa?
Dane zgodne, dobra. No to jak kilka to jest dwa, to yy, ważny jest, nie jest ważny, co jest grane. Yy, jak to jest ważne? A, bo to jest miesiąc, jest pierwsza, później jest dzień. Muszę to zmienić. Yy, w ustawieniach przed następnym odcinkiem. Dobra. Nie sprawdziłem jednej rzeczy, ale mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Mhm. A to akurat bym i tak nie sprawdził. Eee, Okej. Eee, tu się zgadza wszystko. Eee, proszę. Uznam. To znaczy, może źle zrobiłem, ale no uważam, że powinienem to zrobić. No, syn. No. Póki się nic nie stanie, to nic nie będzie złego. Masło maślane, ale yy, to urodzenie się zgadza. Mm, dobra. Więc możemy cię przepuścić. Aha. Super. O, ja tych wszystkich rzeczy nie widzę. Masz ten wzrost. Urodzenia, data się zgadza. Ym, myślę, że jest wszystko ok. Dobra. Następna osoba. Ym, to była w porządku. O! <laughs> Musisz mieć zgodę na wyjazd.
Przepraszam. <laughs> Świetny człowiek. Kocham go. No dobra. Strasznie, tak powiem, data urodzenia się zgadza. Kobieta, tu się wygląd zgadza, waga się zgadza. Jest pani trochę wyższa. No dobrze, no to prosimy o odciski palców. I sobie sprawdzimy. No, wydaje mi się, że też jest niezgodne. Aha, czyli ja mam po prostu wej, odmówić, dobrze. W porządku. Ostatnia osoba prawdopodobnie tego dnia roboczego. Petenci muszą mieć paszport. No, panie kochany. Aha. Mhm. No okej, w porządku. Coś tu zdobyłem, nie wiem co. Jakiegoś tokena. Mhm. Przerąbane. No dobra. No to jeszcze jeden dzień. Republia ściga celebrytę mordercę. Mhm. Czyli o tym mordercy. Znaczy teraz... O nie! Przepraszam najmocniej. Mm. E. No dobra. W porządku. Mogę zatrzymywać ludzi. Witaj. Um. Dobrze. Na przykład nie zgadza ci się to i to.
Okej. W porządku. No i tak to będzie wyglądało teraz. Dobra. Czyli teraz... Yy, proste. Yy, to tak. Zgadza się. Ty mówiłaś odwiedziny? Tak. Yy, tutaj to się zgadza, to się zgadza. Yy, w porządku. Możesz wejść. Dobra. Teraz następna osoba. Ciężko będzie, to znaczy ciężko będzie nam wyrobić się na po prostu na pensji tylko. Yy, tranzyt dwa dni? Tak. Tranzytem dwa dni. Yy, dwunasty dwunasty. Aha. No dobrze. Wyglądasz w porządku. Dobrze. Następna osoba. Aha. I byłeś w porządku. Poproszę paszport. Dobra. Czyżbyś zgolił brodę czy coś? Mhm. W porządku. Mhm. Mhm. No nie, niestety nie. Tak oszukiwać to już... To jest, może być niebezpieczne. Tak oszukiwać. Mhm. No dobra. Nie lubisz tego kraju. W porządku. Mm. Nic przeciwko temu nie mam. Przez to, że go nie lubisz, prawdopodobnie jesteś suchy. Yy, Okej. Cel waszej podróży? Krewnych odwiedzasz. Długość pobytu zostaniesz tu trzy miesiące. Mm, ale nie zgadza ci się twoje imię.
Masz wiele imion. Z miłą chęcią wezmę twoje odciski palców. No, zgadza się w sumie, ale sobie przejrzymy jeszcze odciski. To się zgadza. No to wygląda na to, że jest pan czysty, więc może pan przejść. W porządku. Co teraz? Mhm. Przeprowadzę się pani tutaj. Mhm. Dobra. W porządku. Może pani przejść. Następna osoba. Okej. Okay. Jak to? Ja proszę o cel podróży. Jak mam to o to spytać? A może cel? Nie mogę pana przepuścić, no bo nie znam pana celu podróży. Przykro mi. Spełnia wymogi. W porządku. Spoko. Obristan. Mhm. To jest tranzyt, tranzyt. Mhm. W porządku, jest pan czysty, może pan przejść. Mhm. Dobra, w porządku. Okej. Obrikstan. Tranzyt. Dwa tygodnie się zgadza. Imię się zgadza, może pan przejść. Dobrze.
Co się było? Data ważności nie było? Nie założyłem. E, dwa miesiące pan zostanie. E, data jest ważne. Okej. Mogę pana przepuścić. Dobra. W porządku był pan. Dlatego... Co? Nie ma pan ani paszportu. Nie dostałem od pani. Super. Proszę bardzo. Okej. Czy ja zdążę jeszcze jeden dzień? Tego nie muszę. Teraz pytanie moje brzmi... Mm, dobra, niech będzie jeszcze jeden odcinek. Albo nie, dobra. Ten odcinek zakończymy. Spodziewam się teraz regul-, regula-, regula-, regularnie raz w tygodniu y, mieć odcinek z y, Paper Please. No i po prostu tyle. Będzie jeden odcinek w tygodniu z Paper Please. Więc mm, prawdopodobnie teraz będzie stale w środę Paper Please. To tyle mogę powiedzieć jeszcze przed zakończeniem. Jak zawsze zapraszam do subskrypcji kanału, e, oceniania, oglądania. Zawsze po odcinku, jak pamiętam, to są dwa odcinki, pojawiają się na końcu. Jeden, który był poprzedni z tej serii oraz jeden, który, który co? Który jest według waszych e, klikania, według waszych preferencji oglądania wybierany. No ale na razie to tyle. Dziękuję za uwagę. No i do usłyszenia.